To jest kwadrans na angielski, lekcja sto dwudziesta dziewięć. Hi guys!
Welcome to Kwadrans na angielski.
This is lesson number one hundred twenty-nine.
W dzisiejszej lekcji mamy dla Was dalszą część przygody Ani w szpitalu.
Przy okazji tego dialogu powtórzymy sobie część wyrażeń z ostatnich czterech lekcji.
Po ilości odsłuchań widzimy, że ta tematyka jest dla Was naprawdę ważna.
Tym bardziej cieszymy się, że możemy Was przygotować na takie zaplanowane i niezaplanowane wizyty w placówkach medycznych.
Without further ado.
Let's begin! Przypomnijmy sobie co nieco wyrażeń z wizyty u dentysty, gdyż one są najbardziej odległe i jeżeli nie byliście systematyczni w robieniu powtórek, no to one sprawią Wam najwięcej trudności. Zatem Aniu, to też będzie test dla Ciebie u dentysty.
Hmm.
Czy pamiętasz, jak był kamień nazębny?
Pamiętam, bo tak było jak starzec po albańsku, czyli plak.
A, good job! I tu właśnie strategie pamięciowe się sprawdzają. <laughs> Well done. Nasze skojarzenia. Tak jest. A jak było usuwać kamień nazębny?
Hmm. Remove?
Remove plaque. Well done, well done. Taka wizyta kontrolna. No w naszym przypadku u dentysty. Wizyta kontrolna. Powiemy?
Check-up to jest sprawdzenie.
Yes, that's it. Um, so a dental checkup, right?
Okej. Dental check-up.
Dental checkup, right. Jak był zabieg chirurgiczny? Operacja.
Surgery.
Good, good, good. Surgery. A taka drobniejsza jakaś sprawa? Właśnie nie operacja, może nie surgery, a, a zabieg to?
Hmm. Nie pamiętam.
To procedure.
Okej. Procedure.
Yeah, jakaś procedurka. Drobna rzecz do zrobienia. Procedure. It's not a surgery. It's just a procedure. No i właśnie taką operacją może być usuwanie, tak, tych zębów mądrości. Jak powiemy usunąć ząb?
Hmm. Extract.
Wonderful. Pamiętałeś ten trudniejszy wyraz. Extract the wisdom tooth. Good. A prostszy, który był phrazalem?
Hmm.
Tak jak wyjąć?
Take out.
Excellent. Take out the tooth. No dobrze. A jak za dużo zębów mamy wyjmiętych, to potrzebujemy?
Oh, we need um, false teeth.
False teeth. Right. A taki piękny, medyczny, tudzież ortodontyczny termin to?
Hmm?
Denture.
Denture.
Denture. Right.
A teraz, drogi słuchaczu, zapauzuj i spróbuj swoimi słowami opowiedzieć, co wydarzyło się w poprzednim dialogu.
Ania went to a hospital with a sharp pain in her abdomen, and during the admission she fell on the floor.
Yes, it's very dramatic. Pełna dramaturgii sytuacja.
Zostawiliśmy was taki cliffhanger, zrobiliśmy.
O, pięknie, cliffhanger, tak, w suspensie, w suspensie was zostawiliśmy. Więc za chwilkę dowiemy się, co się stało dalej, ale najpierw pytania do dialogu.
Pierwsze pytanie. Co zrobił przyjaciel Ani, który przywiózł ją do szpitala?
Tak jest. Drugie pytanie, jaki problem oprócz bólu brzucha miała Ania?
I trzecie. Czy Ania może od razu wyjść ze szpitala?
A odpowiedzi do dialogu wraz z jego pełnym zapisem znajdziecie w materiałach dodatkowych. Od razu zaznaczę to na początek. Alright.
Mm, where am I? What happened?
Hi, you fainted in the admission room, so we had to take you in.
All right, and my friend?
He was very helpful. He filled out all the forms and he's waiting for you.
Can I go and see him? And what are all these cables?
Please don't move. It's better if he comes to see you. You had an appendectomy and you're hooked up to an I V.
I had what?
Uh, an appendectomy. Your appendix was inflamed. That's why you were in pain. We had to remove it.
Okay, my pain is gone, but my head is very sore.
Well, you hit your head when you fainted. We did a C T scan and it showed you only suffered a minor concussion, but I'm afraid you also, um, chipped your tooth.
Oh no!
Don't worry, our dentist has put in a temporary filling, but I recommend seeing your dentist when you leave the hospital.
And when can I leave?
Um, you can leave tomorrow.
And when can I go back to my normal activities?
You should fully recover within two to four weeks.
That's not bad. Thank you.
Spójrzmy sobie na wyrażenia, które pojawiły się jako nowe w tymże dialogu. Po pierwsze, nasz lekarz mówi we had to take you in. Um, jak Aniu myślisz tak z kontekstu i ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, co to oznacza take somebody in?
Mm, że musimy cię przyjąć.
Tak jest, przyjąć. Tak naprawdę take somebody in oznacza kogoś przenocować, przyjąć też w takim sensie gościnnym, ale nie tylko, bo jak policja nas musi zabrać <laughs> na komisariat, to też usłyszymy take him in.
Okej. Okej. Czyli zatrzymać, tak? Też kogoś.
Tak, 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 dokładnie. Zatrzymać kogoś. No i chyba tutaj jest takie właśnie zastosowanie bardziej w tym dialogu, że musieliśmy cię zatrzymać na oddziale, jakby, tak? Dobra. No i co się wydarzyło? Tam jest taki ładny wyraz appendectomy.
Appendectomy.
Tak jest. You had an appendectomy.
Oh my goodness. You had an appendectomy.
Good job. All right. Um, dobrze, czyli tak, appendectomy to jest usunięcie wyrostka robaczkowego. I często w tej nomenklaturze medycznej, jeżeli mamy jakieś ktomi, końcówkę, to będzie oznaczało usunięcie danego organu.
Okej.
Nie jest to zasada stuprocentowa, ale często tak będzie.
Okej.
Wyrostek robaczkowy sam w sobie to będzie wyraz znany z książek, o dziwo, bo to jest po angielsku appendix.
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 Tak, Aniu, a czy pamiętasz, jakbyśmy stworzyli zapalenie wyrostka robaczkowego?
Oh my.
Jaka tam końcówka była?
Nie pamiętam.
Końcówka itis, czyli appendicitis.
Appen... Appendicitis?
Tak, to jest zapalenie wyrostka robaczkowego, tak.
Okej.
Także appendectomy, usunięcie, a sam appendix y, oznacza wyrostek robaczkowy, chociaż w książkach oznacza to załącznik, tak? Jeżeli macie jakieś załączniki w książkach, to to są appendixy.
Mhm.
Nawet ostatnio widziałem na okładce książki, że było napisane appendixy, napisane przez kogoś po polsku.
Okej.
Appendixy. To wyglądało fatalnie.
Czy już widzę, że to zapożyczenie już zostało tak bardzo zapożyczone.
Oj tak, oj tak. Ciekawe, czy wiedzą też, że to jest wyrostek robaczkowy autorzy książek. Chociaż jest różnica w liczbie mnogiej, ale to już dla dociekliwych możecie sobie sprawdzić. No dobrze. I nasz lekarz też mówi Ani, że jest podpięta pod kroplówkę. Po angielsku kroplówka to będzie I V.
I V.
Tak, skrót od dwóch um, wyrazów, tak? Czyli literka I i V. I V.
I V.
You are hooked up to an I V.
You're hooked up to an I V.
Tak, pięknie, czyli jesteś podłączona pod kroplówkę. Alternatywna nazwa to drip.
Drip.
Drip, bo kapie. Drip, drip, drip.
Kojarzy mi się właśnie z y, metodą parzenia kawy.
O, rzeczywiście jest drip.
Mhm.
Tak, tak, tak. Bardzo trafna obserwacja, zgadza się. No i to jest właśnie to jest kroplówka, także drip.
No i co, to, co się Ani przydarzyło, a jak się zapytała, co się stało, to nasz lekarz powiedział you fainted.
You fainted.
Yes, you fainted.
You fainted.
Mhm. I to oznacza, tak znowu spróbujemy z kontekstu, co się stało Aniu. You fainted, czyli
Zemdlałam.
pięknie, tak. A nasza, nasza Ania z dialogu zemdlała.
Czy ty wiesz, że ja nigdy nie zemdlałam w życiu?
<laughs> Naprawdę? Congratulations.
Not even once.
Ale co się stało Ani, to zaraz dojdziemy.
No właśnie.
<laughs>
Co się może stać, kiedy zemdlejecie?
Coś się naprawdę może stać. No jest to niekontrolowany upadek po prostu. Um, Okej, więc jak możemy założyć, Ania zemdlała, she fainted i uderzyła się w głowę. Więc to, co zrobili w szpitalu, to tomografię komputerową. To takie popularne badanie przy urazach głowy.
Mhm.
Po angielsku to będzie C T scan.
C T scan.
C T scan.
C T scan.
Oczywiście C T jest skrótem od Computer Tomography.
Computer tomography.
Tak, no i jak tak usłyszycie, no to, to nie jest już takie skomplikowane, czyli tomografia wykryła a minor concussion.
A minor concussion.
Yes, w pełni wyrażenie było you suffered a minor concussion.
You suffered a minor concussion.
Very nice. To jest taki ładny wyraz, concussion, jest taki mięciusi. Ale co to oznacza?
Że ym, doznałam
Mhm, bardzo ładnie.
wstrząśnienia mózgu, wstrząśnienia po polsku?
Tak, pięknie. To jest wstrząśnienie, tak, wstrząśnienie mózgu. Tak to się nazywa. Concussion. Z tym, że ono było delikatne, czyli minor.
Okej, minor.
Tak jest, minor concussion, czyli
Nic poważnego się nie stało.
nie, to drobne wstrząśnienie mózgu.
Zaraz będzie lepiej.
Chociaż jak oglądaliście, był taki film z Willem Smithem o futbolu amerykańskim i się okazuje, że to duża ilość tych drobnych wstrząśnień mózgu to też nie jest pożądana.
Tak. Mhm.
No ale kto by chciał mieć wiele drobnych wstrząśnień mózgu? Tylko futboliści <laughs> amerykańscy. Right. No i przydarzyła się jeszcze jedna rzecz Ani podczas tego upadku. You chipped your tooth.
You chipped your tooth.
Tak. Chip your tooth. Co to oznacza? Chip your tooth.
No to jest właśnie to, że mój ząb nie jest już w całości.
Nope, it's not. Chip. Mam to odkruszyć, ukruszyć. Także Ania ukruszyła sobie ząb. I jak powiedzieć, Aniu, tam było w dialogu też, że w pełni wyzdrowieć, w pełni wyzdrowiejesz.
Mm.
Fully recover?
Very nice, yeah. Fully recover. Can you say it again, please?
Fully recover.
Pięknie. I w dialogu mieliśmy ładny zwrot. You should fully recover within two to four weeks.
Mhm. You should fully recover within two to four weeks.
Beautiful. And it means?
Czyli w ciągu dwóch do czterech tygodni.
Tak, dokładnie tak. Within two to four weeks. W ciągu od dwóch do czterech tygodni. Well done.
Wysłuchajmy dialogu raz jeszcze. Mm, where am I? What happened?
Hi, you fainted in the admission room, so we had to take you in.
All right, and my friend?
He was very helpful. He filled out all the forms and he's waiting for you.
Can I go and see him? And what are all these cables?
Please don't move. It's better if he comes to see you. You had an appendectomy and you're hooked up to an I V.
I had what?
Uh, an appendectomy. Your appendix was inflamed. That's why you were in pain. We had to remove it.
Okay, my pain is gone, but my head is very sore.
Well, you hit your head when you fainted. We did a C T scan and it showed you only suffered a minor concussion, but I'm afraid you also, um, chipped your tooth.
Oh no!
Don't worry, our dentist has put in a temporary filling, but I recommend seeing your dentist when you leave the hospital.
And when can I leave?
Um, you can leave tomorrow.
And when can I go back to my normal activities?
You should fully recover within two to four weeks.
That's not bad. Thank you.
Na tym zakończymy segment medyczny.
Na pewno w przyszłości wrócimy jeszcze do szpitala i tematyki ortodontycznej, gdyż dostaliśmy o nie prośby w mailach.
A tymczasem może przygotujemy się do świąt?
Sounds like a good idea.
Pamiętajcie, że materiały dodatkowe są dostępne dla wszystkich osób zapisanych na newsletter.
Możecie do nich dołączyć na stronie w w w kropka kwadrans na angielski kropka p l.
See you next week, guys.
Bye!
Bye!